Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Puka z programu Bike Doktor 2.0. Dzisiaj Wam pokażę, jak zamontować suport na kwadrat w tym gravelu. Mamy tutaj stary suport zdemontowany. Dzisiaj na tym filmiku Wam pokażę, jak zamontować nowy suport. Jak go wykręcić. Zobaczycie to zaraz na przykładach. Mamy tutaj stary suport zdemontowany. Jakie parametry są istotne przy doborze suportu, kiedy zamierzamy wymienić nowy suport? Albo kiedy na przykład chcemy zamówić na internecie i na przykład nie wiemy jaki. Ten suport to się nazywa suport na kwadrat. Widzimy, jest kwadrat i tu ma takie specyficzne ząbki. Dobra, i są różne długości suportów na kwadrat, czyli ten różne długości osi są na przykład 110, 113, 115, 118, 120, 122, 127 i 131. Na przykład w rowerach szosowych często są takie suporty krótsze, około 110 mm, a na przykład w rowerach górskich często takie suporty występują 118, 122. I takie są właśnie najczęściej spotykane właśnie w góralach. Ale akurat w tym wypadku w gravelu tutaj mamy suport 110. Dobra, tutaj sobie mierzymy. Pyk. I takie właśnie suporty na kwadrat. To jest suport rodzaju BSA. I on ma tutaj 34,8 mm, coś takiego. Bo są jeszcze suporty włoskie, oni mają tu gwint 36 mm i się różnią, że się inaczej je wkręca w odwrotne strony. Tu podsumując, jak dobrać ten suport, to dwa kluczowe elementy jest długość osi, czyli tutaj sobie mierzymy długość osi, jaka ma być, kiedy suport kupujemy. Jak się będzie tam 1 mm różniło w te czy w te, no to to nie ma dużego znaczenia. Długość osi i szerokość gwintów tutaj. To tak, dwa standardowe gwinty to są i włoski 36 mm i BSA. I te najważniejsze właśnie parametry musimy szukać. BSA ma niecałe 35 mm, a włoski 36. I takie najbardziej spotykane, jak mamy najwięcej rowerów na rynku, to jest właśnie suport BSA, czyli ma niecałe 35 mm miski. Jedną miskę się kręca w jedną stronę, a drugą odwrotnie.
Pokażę Wam teraz, jakie będą nam potrzebne narzędzia, żeby taki suport wykręcić albo wkręcić. Jest tak, grzechotka, duża grzechotka, klucz specjalny, tu ma takie otworki, bardzo dobry klucz, Juniora. Już dużo suportów wykręciłem. Wkładamy. Możemy też się posłużyć na przykład innym kluczem, że mamy taki klucz z taką rączką, że on jest jakby od razu zanitowany z tym kluczem. Ale mam taki końcówkę. I tak wracając do tych suportów, że jest włoski i BSA, czyli BSA taki najbardziej spotykany w większości przypadków. To kiedy przechodzimy do montażu suportu nowego, akurat ten suport w tym rowerze jest trochę za długi, nie jest dedykowany do tego roweru, bo to jest długość 122, a powinno być 110, ale to tylko dla przykładu Wam pokażę, jak taki suport wkręcić, jak się do tego zabrać i w którą stronę wkręcać. Bo ja raz też chcę taki suport zdemontować, nawet nie wiem, w którą stronę wykręcić, to zaraz Wam pokażę. I tak, jeśli mamy nowy suport, to dobrze jest go troszeczkę nasmarować, to jedną miskę sobie ściągamy. Tutaj sobie tam smarujemy troszkę, bo tak naprawdę jak taki suport nasmarujemy, to niedużo, to nam w ogóle nic nie pomoże, że nam będzie rower lżej chodził, ale to o to chodzi, że jak jest tutaj fajnie nasmarowany, to nam się woda nie będzie dostawała, bo tu są różne takie tam dziurki, przez to tutaj woda wpływa i nam później może właśnie ten suport zardzewieć. To dobrze, jak jest właśnie nasmarowany, to on wtedy korozji nie będzie odpowiadał. I tak, fabrycznie bardzo często, jak mamy suport nowy, tutaj są na przykład napisy Shimano, pisze, to często tą właśnie miskę jedną się na przykład otwiera i tą miskę, co się wyciąga, no to to będzie lewa strona. Tutaj mamy napisy i tak jakbyśmy się właśnie patrzyli tymi napisami, no to wkładamy tutaj od strony napędu. Pyk. Od strony napędu. I kluczowy jest element, żeby tutaj właśnie równo włożyć, nie pod kątem, tylko właśnie tam równo, żeby to w gwinty zeszło ten pierwszy moment. I w którą stronę tutaj kręcimy. I tutaj, żeby ten suport wkręcić, to trzeba w odwrotną stronę niż zegarek chodzi. I wtedy będziemy go wkręcali.
O, i teraz nawet nam fajnie wyszedł. W odwrotną stronę niż zegarkiem. To akurat fajnie idzie, bo to nawet można zrobić ręką. To trzeba pamiętać, że od strony napędu w odwrotną stronę zegarka wkręcamy. Ale czasami może być tak, że może nam ciężko być, to może być związane na przykład, że tam jest brud, albo nieraz jest jakaś stara rama, jakieś no trochę gwinty zmęczone i czasami trzeba tutaj z dużym uporem wkręcić, ale to jest normalne. Ale czasami może być tak, że naprawdę bardzo to ciężko wkręcić, albo jest gwint zepsuty, to trzeba mieć specjalny gwintownik do suportu. Kręcimy sobie, pyk. I tutaj już mamy trochę opór. I ten taki suport to trzeba z taką podobną siłą dokręcać, jak się nakrętki w kole dokręca, jak mamy taki standardowy rower na śrubę, czyli dosyć mocno. Coś takiego właśnie jak kaseta, albo nawet delikatnie mocniej. Dobra, jak mamy dobrze tutaj dokręcone, i on tutaj sobie fajnie jest, leciutko chodzi. I teraz będziemy robili drugą stronę. Tutaj mamy miskę, dajemy troszeczkę w środku smaru, żeby nam się woda właśnie nie dostawała, jak będziemy rower w przyszłości myli. Tu mamy teraz drugą stronę, lewą. I tak, tutaj właśnie, żeby to wkręcić, to jest właśnie kluczowy moment, że jak jest ta strona właśnie dobrze zakręcona, prawa, to żeby ośka równo była na środku tutaj w dziurce. Bo jeśli po prostu będzie na przykład trochę właśnie tak pod jedną albo pod drugą stroną, to znaczy, że krzywo wkręciliśmy. Jeśli będziemy tutaj wkręcali, to zaczniemy wkręcać i później nie będziemy mogli wkręcić po prostu, bo to nie będzie dokładnie tutaj w środek wchodziło, w te miski. I to będzie właśnie znak, że mamy krzywo wkręcone. To trzeba jeszcze raz po prostu wykręcić tą stronę i od nowa wkręcić. I to jest właśnie częsty błąd właśnie, że źle wkręcamy. Te pierwsze obroty są kluczowe. Tutaj mamy gwint, że wkręcimy w stronę zegarka. Tak jak zegarek chodzi. Się mega łatwo wkręca to. No to jest rower kilkuletni, super nowy, gwinty są w fajnym stanie. O, i tutaj mamy, że już właśnie teraz zaczyna ciężko chodzić. Trzeba więcej trochę siły użyć. To jest normalne, ale nie jest jakoś ciężko, bo nawet średnio opór nie jest źle.
Tutaj dokręcamy do takiego momentu, aż taki duży opór poczujemy i przestanie się kręcić. Ta strona idzie trochę ciężej. Tak jak zegarek chodzi. Musicie to pamiętać. Od napędu jest odwrotny gwint, a z lewej strony jest standardowy gwint prawy. I teraz dobrze. Teraz jak sobie tutaj ośką kręcimy, to nam się lekko kręci. I na przykład jednym na przykład z takich objawów, że po prostu tą stronę od napędu źle wkręciliśmy, czyli właśnie pod kątem, że nie jest właśnie prosto wkręcony, to jak właśnie lewą stronę wkręcimy, jak będziemy to ośką kręcili, to nam się ciężko będzie kręciło. To jest właśnie jeden z takich objawów, że mamy źle wkręcony suport. Nierównania. Ok. To teraz Wam pokażę, jak taki suport można zdemontować. Dobra, i zdemontujemy w odwrotną stronę zegarka. Tutaj grzechotkę sobie przełączamy, tak. Przykładamy na przykład równo. Przykładamy równo. Odwrotna strona zegarka, w lewo. Wykręcamy. Sobie siedzę, żeby mi się fajnie nagrywało. Jeszcze nie schodzić. Dobra, drugą stronę sobie poluzuję. I tutaj, jak chcemy od napędu wykręcić, to musimy kręcić w prawo. Pokażę, odwrócę ten rower.
I tutaj, żeby to wykręcić, no to trzeba kręcić tak jak zegarek w prawo. Teraz wykręcamy. Się można pomylić, jak ktoś to parę razy robi, że czasami rower właśnie do góry nogami stoi, to może to inaczej wyglądać. A jak mamy właśnie w takiej pozycji, to właśnie to wykręcamy. Tak. Dobra. A teraz Wam na sam koniec jeszcze pokażę taką właśnie sytuację, która jest najczęściej spotykana. A to jest taka sytuacja, jak nie możemy suportu wykręcić, jest suport mega zapieczony. To Wam pokażę, jakiego rozwiązania ja używam. Pokażę Wam teraz taki fajny sposób, kiedy mamy suport naprawdę mocno zapieczony. Jak to odkręcić, ale akurat w tym wypadku nie jest zapieczony, ale pokażę Wam, jakiego sposobu można użyć. Jak ktoś ma taki stary rower i jest zapieczony. Dobra. Dobra, wkręcimy sobie suport jeszcze raz, ale tylko jedną stronę, żeby Wam coś pokazać i uświadomić. Jeśli będziecie mieli taki ten normalny suport, że nie będzie jakiś trzeba kombinacji robić, że nie będzie jakiś bardzo ciężko zakręcony, zapieczony, no to takiego klucza jak użyjecie z taką końcówką, no to sobie może odkręcicie. Ale czasami są takie przypadki, że na przykład miski nie są na przykład stalowe, tylko są plastikowe. I po próbie po prostu odkręcenia tego suportu, to potrafi się ząbki połamać, bo to jest po prostu zapieczone. Tak się często robi, ale jak to zrobić, jeśli mamy taką sytuację, że te ząbki zaczynają się obmywać i chcemy to wykręcić? Albo mamy na przykład, tak jak w tym wypadku, miskę stalową, ale odkręcamy to po prostu ten. Używamy dużej siły, nie możemy tego odkręcić, nam klucz zeskakuje, bo jest tak po prostu zakręcone mocno, jak zaspawane. To jest na to fajny sposób. Ja mam taki fajny klucz, stary. Ja go używam już 12 lat, to mi mój kolega Stefan dał. No nie dał, tylko sprzedał za niewielką opłatą. I ten klucz jest fajnie tutaj zaspawany i można nim naprawdę dobrą robotę zrobić, bo on tutaj fajną taką dziurkę ma. Fajną tutaj dziurkę ma. I jak to właśnie wykorzystać w praktyce, to ja Wam zaraz pokażę.
To tak, jeśli mamy korbę już zdemontowaną w takim na przykład suporcie mocno zapieczonym, no to potrzebujemy jednego ramienia. Lewego czy prawego to nie ma znaczenia. Zakładamy sobie na przykład tutaj na tą stronę. Tutaj mamy, jedną ręką trzymamy, widzicie? Trzymamy, cyk. Ok, trzymamy. No dobra, na razie nie trzeba trzymać. Tutaj sobie zakładamy klucz. Chcemy na przykład taki suport odkręcić. Jest mocno zapieczony, no to możemy go postawić w tej pozycji. I tutaj mamy taką śrubkę. To jest taka normalna śrubka do zakręcania korby. Tutaj sobie zakręcamy, cyk, cyk, cyk. Jeszcze się posłużę kluczykiem i tutaj będzie nam potrzebna czternastka, tak? Czternastka. To skręcamy, ale żeby nam się cały suport nie kręcił, no to musimy tutaj użyć takiego właśnie ramienia i w drugą stronę suportu wsadzić. O, tutaj trzymam. Widzicie rękę? Tutaj jedną trzymam, żeby nam się tu ten, o, na górze. Trzymam tutaj te ramię, a tu sobie kluczem. I tak to właśnie wygląda. Mamy tutaj fajnie to zakręcone, nic nam się nie rusza i to nie będzie miało wpływu, że coś po prostu nam się ześlizgnie. Możemy tutaj użyć dużej siły, ale akurat w tym wypadku to jest lekko zakręcone. Ale czasami trzeba użyć takiego troszkę prymitywnej metody. Można na przykład się posłużyć tutaj rurką, przedłużką. Mam tu taką starą rurę, ale nie będę Wam pokazywał teraz. Zakładamy sobie tę rurę, wtedy używamy dużej siły, dużej dźwigni i możemy właśnie taki suport wykręcić. A jak tutaj byśmy nie mieli tutaj skręcone, żeby to się nie ruszało, to praktycznie nie ma szans, żeby to wykręcić. Można to jakoś wycinać, wyrzynać, kombinować, ale to jest jedna właśnie z fajniejszych metod. Są też inne takie zakończenia, ale ja akurat używam takiego właśnie połączenia przy takich trudnych robotach. Prawie wszystkie suporty da się tak wykręcić. Naprawdę super rozwiązanie. Możecie sobie kupić taki właśnie ten klucz, śrubkę taką, tylko tutaj nie może być ten tutaj klucz za długi, bo te śrubki oryginalne od suportu, co się korbę montuje, to nie są takie długie. Jakie te po prostu miski są odstępami, bo jest związane, jak szeroka tutaj rama jest. I są takie właśnie dwa standardy, 68 mm i 73 mm, ale tak naprawdę jeśli taki suport kupujecie, czy będzie to 68 czy 73 mm, to nie ma takiego dużego znaczenia, żeby taką korbę dobrze zamontować, później biegi wyregulować. W teorii niektórzy mówią, że to jest ważne, ale ja sobie tym głowy nie zawracam, tak naprawdę wszystkie rowery udało się dobrze zmontować. Klienci są zadowoleni, biegi dobrze działają.
Tak naprawdę to nie ma takiego dużego znaczenia. To tak, jeśli Wam się wideo podobało, to możecie jakiś komentarz napisać, możecie mój kanał polubić. Zapraszam do obejrzenia moich kolejnych filmów. Dobrego wieczoru. Na razie.